Siema widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rozbijamy mega świnię. A raczej mega mega świnię. Mam ją chyba prawie pełną. Więc od razu lecimy z odcinkiem. Uwaga. Proszę, niech będzie coś dobrego. Dobra, blink. Monety. Okej, 11 stardropów. Proszę, niech coś wyleci fajnego. Proszę, epic. Okej. Proszę. Rzadki. Napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście w Mega Świni. A ja bym bardzo chciał trafić jakąś legendę. O. Niestety nic. O, epic od razu. Może coś być? No, niestety nie ma. Ej, ładny ten spray do kruka. Ja. Proszę, niech jakiś mityk chociaż wyleci. Napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście z Mega Świni. Ostatni star drop. A nie, już. Za zajęcie trzeciego miejsca w rankingu osób, które dokonały wpłaty. Okej. O! Co jest? Dobra. O, niech to będzie legenda. Dobra, ostatni star drop. Aha, już nie ma. A jeszcze liga się zakończyła. Okej. Wow. W ogóle to kończy się za jeden dzień to i mam star dropa, jeszcze sobie odbierzemy. Dobra, nic nie ma. No ale w sklepie w sumie już małe można kupić. No w sklepie mam tylko to niestety. Jeszcze kredyty. I w ogóle tu jest błąd. Widzicie? W ogóle to jakby hiperdoładowanie za tym gadżetem. To jest pierwszy błąd. No i jeszcze 117 i 50 to... Czy 117 gemów to połowa z 50? No raczej nie. Jeszcze sobie tu odbierzemy kredyty do Squeaka.
I słuchajcie, za jeden dzień i 18 godzin już będzie można grać w wydarzenie ze SpongeBobem. Tu są nawet już mapy ze SpongeBobem. Więc właśnie zobaczymy sobie tą mapę. No i może Crowem sobie zagramy. No. Okej, ale nie wiem, ja sobie czegoś takiego nie przypominam, bo dawno nie było Mega Świni. Może tak już wcześniej było, ale ja sobie nie przypominam, że za zajęcie trzeciego miejsca coś takiego jest, że dodatkowe stardropy. Nie wiem, czy tak było. Napiszcie w komentarzu, jak wiecie. Aha! I może jak wyjdą te skiny, wiecie które, te ze SpongeBoba, to wtedy obiecuję wam, że kupię no dwa, chyba dwa skiny z nowej aktualizacji, bo one będzie się je dać Matko, będzie można je kupić tylko. Czemu ten Mortis mnie ciągle zabija? Będzie się je dało tylko przez rok kupić. Są takie limitowane skiny. I może je kupię. Karnet chyba też kupię. On mi się bardzo podoba. I napiszcie w komentarzu. Ten Mortis mnie wkurza! Napiszcie w komentarzu, czy wy wolicie ten karnet, czy następny z Surge'em. Znaczy ten, który niedługo będzie. Czy ten z Surge'em? Ja osobiście myślę, że ten z Kalmarem. Z Kalmarem. Aha. No to super. Trzeba tego Mortisa załatwić. Dobrze. Okej, ja zaraz mam ulta. Co jest? Porobiłem go w końcu. Super. No, jest tak jak mówiłem. Chyba to kupię. No i właśnie do Surge'a będzie ten skin.
Zobacz, jeszcze zagramy sobie ten SpongeBobowy jeszcze raz. W ogóle pokażę wam wszystko, co jest za mapą. O, i tu widzicie ananasa SpongeBoba? Ja wam pokażę. W tej rundzie nie będę się jakoś mega starał. Ale tu jest ananas SpongeBoba. Tu dom z kalmara. To oczywiście dom Patryka. Tam można zauważyć kubeł pomyj. Tutaj jest jakaś ryba wisi. Tutaj jest drive-thru pod tłustym krabem. Tu jest ta muszla z napisem pod tłustym krabem. Mnie tak wkurzają. Tutaj oczywiście tajne przepisy. A tutaj jest restauracja pod tłustym krabem. Tu, gdzie zamawia ten. No i nawet jest karta, co można zamówić. Kubeł pomyj, mówiłem. No, teraz chyba przechodzę do rozgrywki, bo naprawdę przegrywamy. A, jeszcze tu jest wstęp do bikini dolnego, jakieś powitanie. Dobra. Gdzie on poszedł? Tu. Siema. Siema. Aha. To dobrze. Okej, no to już po prostu win. No i bardzo mi się podoba ta mapa. Zobaczmy w ogóle, czy jakieś nowości doszły, epicki. O, ale ja mega chciałem tego spraya do Stu. Są jakieś nowości? Nie ma. W ogóle to jest mecha skład i tak jak wam mówiłem, mam mecha Mortisa. Bo był na promocji, nie wiem, czy pamiętacie. I w ogóle to u niektórych tło było takie mega czarne, takie inne.
I niektórzy tak mieli właśnie, dużo osób miało tak z mega świnią, że była cała czarna na przykład. Postacie właśnie w grze były czarne. Mam nadzieję, że pan Krab się nie obrazi, jak mu trochę podrapię tajny <laughs> przepis. Ej, co jest? Nie, co to było? Czy ja rozwaliłem kamień? Co jest? No nie. Co jest? Czy to jest jakiś samochód? Kurczę, ta Shelly mnie zabiła. Nie uciekniesz. Nie. Kebabie. Nie. Siema. Co jest? Czemu ja tak koszmarnie gram tym kitem? Kiedy wejdzie to hiperdoładowanie do Mortisa? Jest już! Kupuję. Kupiłem. Przetestujemy teraz to hiperdoładowanie. Może na napadzie. W końcu mam hiper do Mortisa. Okej. Pro player. Dobra, przejdziemy sobie bokiem.
Aha. Okej. To może przejdę drugim bokiem. Dobra, teraz chodź. Chodź. Albo dobra. Aha. Okej. Okej. No i tak wygląda to hiperdoładowanie. Nie. Polecam wam je naprawdę. To jest bardzo mocne. Okej, chodź. Kurczę. No spróbuj tu do mnie podejść. Jest! Jeszcze dalej sobie przetestujemy. Bo dawno nie grałem, ale wiem, że ma dwa ulty. Okej. Mamy Surge'a. Tika. Okej. Już mam połowę ulta. Okej. No nie, ta Nita ma takiego loła. No faktycznie ma dwa ulty. Kurczę, Stu mnie zabił. Serio, z Miskiem nawet sobie nie dadzą rady. Nie. Nie gadajcie, że Barley mnie zabije. Dobra, idźcie na Nitę, ja idę na safe.
Okej, dobra, dobra akcja była. Okej. Bardzo dobra akcja. No to chyba już tyle. Pamiętajcie o tym, że wlecą te skiny i ja je kupię. No i polecam wam kupić hiper do Mortisa. Pa.